Przed Wami moneta Kościół w Haczowie, 120 zł, 2006 rok. Jest to lustrzanka trzecia RP. I słuchajcie, cena tej monety kształtowana jest tak jak kruszec w niej zawarty, czyli praktycznie moneta kosztuje tyle co srebro. Wynika to z bardzo dużych nakładów tych monet. Jest to przykład takiej 20-złotówki, a takich monet na rynku właśnie 20-złotowych znajdziecie mnóstwo. Po ostatnich wzrostach ceny srebra cena tej monety osiągnęła 238 zł. To jest tylko i wyłącznie cena srebra zawartego w tej monecie, a mamy tutaj 28,28 grama srebra próby 925. Bardzo ładne monety, bardzo, chciałoby się powiedzieć, tanie, jeszcze niedawno, ale po ostatnich wzrostach ceny srebra moim zdaniem już drogie. Pomimo tego, że cena tylko i wyłącznie zależy od ceny srebra zawartego w tej monecie. Piękna 20-złotówka.